Internauci wybrali najpopularniejszego trenera i piłkarza ziemi limanowskiej.
Chciałem właśnie wyrazić podziękowanie pod adresem portalu internetowego Limanowa In, bo naprawdę włożyli koledzy redaktorzy, zarówno redaktor Kuba Toporkiewicz, jak i redaktor Jacek Bugański, włożyli wiele pracy w to, by te wyniki były autentyczne, rzeczywiste i odzwierciedlały po prostu to, co wyszło w głosowaniu.
W siedemnastym już plebiscycie organizowanym przez Limanowski Podokręg Piłki Nożnej te dwa najważniejsze trofea otrzymał Płomień Limanowa.
Pracę na Płomieniu mm, łączę z pracą na Dunajcu i pracą u mnie we wsi, na Mszalnicy. I ciężka jest tylko pod tym względem, że no, dzieci to ja widzę tylko jak trzeba je przełożyć do łóżka, do swojego łóżeczka w nocy. Ciężka, ciężka, no nie wiem jak to powiedzieć. No.
Ale niesie satysfakcję.
E, ogromną, ogromną. No powiem szczerze, że mam e, tą możliwość, że robię to, co lubię e, i, i, i to mnie najbardziej cieszy.
Czy z piłką nożną wiążesz swoją przyszłość zawodową?
Znaczy się, to jest dla mnie zabawa, no ale wiadomo, chce się grać coraz lepiej i fajnie byłoby zagrać wyżej, prawda?
Taka gra w zasadzie na poziomie amatorskim daje dużo satysfakcji, czy, czy więcej wyrzeczeń niesie z sobą?
Znaczy się, wyrzeczeń jest dużo i poświęcenia czasu, ale wiadomo, fajna sprawa i uczucie i zawsze jest, się człowiek cieszy, jak wygrywa mecze i z drużyną.
Tradycyjnie już zostały wręczone statuetki i odznaczenia dla działaczy, którzy nie szczędzą swoich sił i pracy dla wychowania dzieci i młodzieży poprzez propagowanie gry w piłkę nożną.
Należy odciągnąć tą młodzież od komputerów i przede wszystkim dać im do ręki argument, a mianowicie bieganie za piłką, czy to piłka, czy to siatkówka, czy inne y, dziedziny sportu, ale żeby oni po prostu tej, tego ruchu zażywali, bo to jest przede wszystkim podstawa.
Podsumowanie tegorocznego plebiscytu na najpopularniejszego piłkarza i trenera ziemi limanowskiej odbywało się w Łukowicy. Gospodyni tego spotkania, Czesława Rzadkosz, wójt gminy, również została doceniona przez działaczy limanowskiego podokręgu.
Naprawdę napracowałam się dużo, żeby baza sportowa w tej gminie była no, widoczna, żeby młodzież była zadowolona, dzieci. Tak jak wcześniej mówiłam, każda szkoła ma boisko syntetyczne. Piąty tą salę gimnastyczną budujemy.
Są trzy orliki pełnowymiarowe. Jest czwarty orlik biały, czyli lodowisko, do tej pory czynne. Dlatego myślę, a jest najpiękniejszy obiekt to pełnowymiarowe boisko trawiaste w Świdniku z czterystoma dziewięćdziesięcioma miejscami siedzącymi. Dlatego wydaje mi się, że słusznie, że mnie wyróżniono.
Monika Antosz-Grodzicka, T V dwadzieścia osiem.